Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, gdzie dodać konto Google w telefonie Vivo. Na początku przechodzimy do aplikacji ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Google. Teraz wybieramy opcję Zaloguj się. Następnie potwierdzamy, że to my za pomocą hasła lub odcisku palca, jeżeli taki mamy. Następnie logujemy się do konta Google. Możemy też w tym miejscu utworzyć nowe konto. Wybieramy, czy ma być ustawiona kontrola rodzicielska. Następnie przechodzimy dalej i zgadzamy się. Następnie akceptujemy tworzenie kopii zapasowej lub też nie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!